Cześć, nazywam się Sebastian Kostański, jestem licencjonowanym instruktorem survivalu w szkole lifetrip kropka p l i przede mną dwie wyprawy do Norwegii. Dziś poruszymy mały temat, ale bardzo ważny temat energii i tego, jak ja podchodzę do zarządzania tą energią podczas wypraw, ponieważ w ramach bezpieczeństwa muszę mieć zawsze naładowany telefon, nie mogę pozwolić sobie, żeby się rozładował, nie mogę też pozwolić, żeby innym rozładowały się telefony, ponieważ musimy mieć możliwość wezwania pomocy w razie jakiejś awarii, więc to jest dla nas kluczowy element podtrzymywania życia e, e, takiego komunikacyjnego. Ale zabieram też z sobą e, drona, e, e, zabieram z sobą kamerę e, z gimbalem taką małą, zabieram ze sobą dwie latarki, z czego jedna ma możliwość e, naładowania e, e, swojej baterii przez e, powerbank i zabieram na tą wyprawę dwa powerbanki o pojemności trzydzieści tysięcy miliamperogodzin. E, I teraz e, jak podchodzę do zarządzania moją energią. Na jednym z powerbanków wypisałem sobie listę urządzeń, które będę musiał ładować. Teraz przed wyprawą sprawdzę, jak i ile czasu i ile procent z mojego powerbanka będzie spadać energii podczas ładowania danego urządzenia. Urządzenia takie jak latarka, dron, gdzie będę posiadać huba takiego na trzy baterie do tego drona. Będę posiadać też tą kamerę z gimbalem i te urządzenia będę ładować od zera do stu procent. Mój zegarek Garmina spokojnie wytrzyma pięć dni zapisywania szlaku G P S, więc planuję naładować go podczas wyprawy raz i jego też mam tutaj na tej mojej, na tej mojej liście. Zmierzę te wartości, zapiszę sobie, będę wiedzieć wtedy, jak ładować i ile energii będę jeszcze potrzebować, aby wytrzymały te urządzenia całą wyprawę. Jeśli chodzi o telefon, telefon na pewno będę ładować od dziesięciu czy dwudziestu procent do maksymalnie osiemdziesięciu procent, ponieważ, i to już sprawdziłem sam organoleptycznie na sobie, ostatnie dwadzieścia procent ładowania telefonu z powerbanka zabiera najwięcej czasu, więc moje ustawienia w telefonie dotyczące baterii zostaną zmienione i nie będę ładować więcej niż osiemdziesiąt procent.
akurat telefonu, po to, żeby oszczędzać baterię. Tutaj na tym białym powerbanku wypisałem sobie listę moich urządzeń. Za chwilę wyładuję baterię, zapiszę sobie czas ładowania oraz informacje, ponieważ tutaj w tych powerbankach od Baseusa są wyświetlacze pokazujące procent wartości naładowania jego, więc będę sobie zapisywać, ile procent dane ładowanie danego urządzenia wykorzystało mi energii z mojego powerbanka, po to, żeby wiedzieć, czy mogę jeszcze korzystać z kamery, mogę kręcić filmy, mogę robić zdjęcia, czy może lepiej zaprzestać moich działań, aby starczyło mi tej energii do końca wyprawy. Nadmienię i dam Ci takiego mojego protipa, jeśli będziesz jechać sam, sama na taką wyprawę, przynajmniej do Norwegii. W Norwegii, w autobusach, na promach jest możliwość doładowywania swoich urządzeń, więc zawsze kabel U S B gdzieś dodatkowo, nie tylko w głównym plecaku, ale zawsze gdzieś w kieszeni, on może się przydać. Doładowujemy energię wtedy, kiedy możemy, żeby zostało na zapas. Jeśli chodzi o samoloty i powerbanki, każda linia lotnicza według swojego regulaminu określa pojemność, jaką może mieć powerbank i ilość watów danego powerbanka. Określa to, czy można go zabrać do samolotu, czy nie. Więc sprawdźcie to przed wyjazdem, żeby nie zabrać sobie porządnego jednego powerbanka, którego nie będziecie mogli ze sobą wziąć. Będziecie musieli go zostawić, nie? Wtedy będzie bardzo duża awaria. Ja zabieram dwie trzydziestki, jak już wcześniej wspomniałem, z wypisanymi ilościami. Będę wiedzieć, jak zarządzać energią, jak do tego podchodzić, na co mi jeszcze starczy tej energii z moich powerbanków, czy może nie starczy. I jedną kamerę z gimbalem wrzucę sobie do plecaka i nie będę nią nagrywać, albo na przykład nie będę robić zdjęć z drona. Także jeżeli masz ochotę ruszyć z nami na lipiec, siedemnastego dwudziestego siódmego lipca, ta wyprawa jeszcze nie jest do końca skompletowana, tam jeszcze jakieś miejsca się znajdą. Może masz ochotę, masz wolny przelot w tym terminie, serdecznie na dziesięciodniową wyprawę do Norwegii zapraszam. Do zobaczenia poza szlakiem.